Naprawdę, ale nie powiedzcie, że ta figurka jest naprawdę, ale ta mi się podoba. Ale jakby nie miał uszu, to by się bardziej podobało, ale... Ale jest. I tak mi się bardziej podoba. A ten... A ten z tym. No myślicie, że oni się lubią? Nie. Tego nie patrzę. Tu będziecie.
Poczekaj, Pimpek.
To jego kosa. Nie, ale jego tysk. I tak się skończyło nim. To mama ale nie ma sprawy.